Hello, hello! Przed Wami druga część Spektrum Geminidy. Powiedziałabym, że jest trochę grubsza od tamtej, jak widzicie, piękna dwójeczka. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Driada, a jej premiera była 15 listopad 2018 rok, czyli powiedzmy, że rok od czasu, tak, ja dostałam taką powiedzmy, że dwubarwną, troszkę odcienioną, rok od czasu tomu pierwszego. I powiem Wam, że część druga no, jest znacznie lepsza od pierwszej, choć niemal pozostaje nieco czasu, żeby totalnie wsiąknąć w tą opowieść. To nie jest taka, że otwieracie pierwszą stronę i już jesteście wkręceni, tylko troszeczkę musi minąć, musicie się w to wkręcić i później dopiero już jest fajnie. A więc czytając losy Pi, widzimy, że jej moc jest znacznie większa, niż jest w stanie w ogóle ją sobie tutaj wyobrazić. Nawet podczas snów, które ponownie bywają przerażająco prawdziwe, musi uważać, gdyż budzi się, na przykład wzniecając pożar. Na szczęście ma przy sobie kogoś, kto w porę tą całą sytuację potrafi opanować, ale pytanie, jak długo? Czy zawsze zdołają tutaj ochraniać? Wiecie, my sami poznajemy tutaj też wiedzę o gaszeniu ognia, gdyż daje nam wskazówki, czym najlepiej go zgasić, jednak nadal ona sama nie wie, jak ma go zdusić w sobie. Dosyć ciekawym wątkiem było tutaj porozumiewanie się bez słów. Wiecie, podobno tylko z bliską relacją, na przykład choćby z rodzeństwem, można sobie na to pozwolić. Praktycznie od samego początku książki mamy, jakby to Wam powiedzieć, bardzo dużo wiadomości w ogóle o nich samych, o tym, przez co przeszli, także o tych podróżach w czasie, o których nikomu też nie mogą nic powiedzieć. I tak troszkę brakowało mi tutaj tego dłuższego pociągnięcia każdego z tych wątków, bo był tak powiedzmy liźnięty. Skaczemy tu od jednego do drugiego i jakoś tak czasami troszeczkę chaotycznie to wyglądało. Ponownie mamy tutaj 6 postaci, tylko teraz każde z nich już wiemy, że ma jakąś tam moc. Niestety nie mogą czuć się bezpiecznie, gdyż jedno z nich spotkało człowieka, który raczej nie powinien znać ich przeszłości, tego co mają. Wiedział zdecydowanie zbyt dużo i dodatkowo groził, że gdy nawet piśnie komuś słówko o spotkaniu z nim, to potrafi nawet skrzywdzić tutaj jednego z nich. No i w ten sposób ponownie rozpoczynają tajemnice, których nikt nie planował. I to jest tak, że ciągle o czymś nie mogą komuś powiedzieć. I porównując z tomem pierwszym, to czuć tutaj upływ czasu. Zwłaszcza widać go po zachowaniu bohaterów. No wiadomo, że nadal są młodzi i nie zawsze podejmują mądre decyzje, ale teraz postępują dużo bardziej rozważnie i zauważają, jeżeli coś już jest nie tak. Ja nie pamiętam, czy też było to obecne w tomie wcześniejszym, ale teraz zwróciłam uwagę, że brakowało mi tutaj konkretów. Nawet jeżeli opowiadają nam o relacjach, jakie ich łączą, te takie choćby między rodzeństwem, to zdania są długie i składają się jakby z daleko znacznych porównań. Takie, wiecie, lawirowanie wokół tematu, które nie jest konkretne, ale zajmuje dużo miejsca i tak naprawdę za dużo nam nie zdradza. Wiecie, akcja posuwa się nierównomiernie. Czasami przyspiesza, a nieraz czytamy o sprawach pobocznych, o ich takich, wiecie, szalonych myślach i gdybaniach, że gdzieś tam zatracamy wątek, który dosłownie przed chwilą żeśmy czytali.
Ogólnie to mogę powiedzieć, że jest to ciekawa historia, choćby ze względu na to, że pokazuje nam losy młodych ludzi, których, jakby to Wam ująć, rodzice są wiecznie zajęci. Opowiadają nam też, co ich boli, jak czasami czują się lekceważeni i jak widzą, że przeszłość ma ogromny wpływ na przyszłość. Pokazują, że wzajemne wsparcie jest czymś dużo bardziej wartościowym oraz że te wszystkie błędy, które się popełniło, no niestety, ale trzeba za nie zapłacić mniejszą lub większą cenę, ale nie da się ich po prostu tak wymazać. Zawsze wrócą jak bumerang. Podejrzewam, że w tomie ostatnim wyjaśni się już wszystko. Ja już też to wiem, <laughs> bo też już przeczytałam tom trzeci, ale nie mogę Wam w tej chwili nic takiego więcej zdradzić. Niemniej jednak powiem Wam, że cała seria, jeśli chodzi o punktów 10, zasługuje na ósemki w każdej skali, jeśli chodzi o tom pierwszy i drugi, co już możecie wiedzieć. Co do trzeciego, to niestety, ale musicie jeszcze troszkę poczekać. Recenzja już jest nagrana, tylko wystarczy puścić i do tego mieć szczęście, żeby jeszcze mieć internet, bo ostatnio nie wiem, czy u Was też tak jest, ale od 9 dni on bywa, nie bywa, bywa, nie bywa. I tak jest po prostu non-stop. Więc wiecie, prosimy o słoneczko i wielkie szczęście. <laughs> Wam też życzę pięknego dnia i trzymajcie się. Pa, pa!